Podesłaliście w komentarzach najciekawsze mity o Minecrafcie 1.20 i dlatego postanowiłem, że muszę je sprawdzić! A przy okazji prawdopodobnie po raz kolejny zepsuć Minecrafta, lecimy z tematem! No dobra, mit numer 1! Enchantując łuk na pierwszy poziom zawsze dostaniemy moc 1. Okej, ciekawe, ale to byłoby dziwne. Cały urok enchantów w Minecrafcie polega na tym, że nigdy nie wiemy, jaki z nich dostaniemy na dany item. Dlatego wydaje mi się, że nie ma opcji, aby enchant był zawsze taki sam. Teraz tak, pytanie, co zrobić, aby łuk enchantować na pierwszy level? Bo nawet jeśli nie ma dookoła żadnych książek, to jest to poziom drugi. Chyba że chodzi o ten poziom. Dobre pytanie, okej, mam 10 łuków. Zaczniemy od pierwszego, enchantujemy go na poziom pierwszy i co? Jest moc 1. Lecimy dalej, znowu poziom pierwszy i co? I znowu moc 1. Chwilę, chwilę, chwilę. To zaczyna mieć sens. Poziom pierwszy, znowu moc 1, poziom pierwszy, znowu moc 1. Problem w tym, że ta moc 1 jest dokładnie na każdym możliwym enchancie tutaj. Jakim cudem! Wychodzi więc na to, że mając enchant bez żadnych biblioteczek dookoła, cokolwiek byśmy nie zrobili, zawsze dostaniemy tylko i wyłącznie ten jeden. O! O! Zmiana! Kurde bela, jednak nie, ale na pierwszym levelu nadal moc 1. Czyli pierwszy mit potwierdzony! Pierwszy level enchantu zawsze daje jedno dokładnie takie same zaklęcie na łuk. Lecimy dalej do mitu numer 2. Jeśli ułożysz dwa portale do netheru w formie X na granicy czterech chunków i użyjesz zapalniczki, to podpalą się oba jednocześnie. Dobra, chyba wiem, o co chodzi. Zanim przejdziemy na granicę dwóch chunków, sprawdźmy, jak to wygląda bez granicy dwóch chunków. Jest jeden portal i drugi portal są ułożone w X-a, są... Odpalamy je na środku i w tym momencie Minecraft powinien wybuchnąć. Ale nie wybuchł, tylko podpalił się jeden z nich. A drugiego odpalić niestety się nie da. Przynajmniej do czasu, kiedy nie zbudujemy dokładnie takiej samej konstrukcji na granicy czterech różnych chunków. Bo właśnie wtedy, według tego mitu, powinna stać się magia. 1, 2, 3, 4. Cztery różne chunki. Odpalamy je na środku. 3, 2, 1, let's go! Co? Spodziewałem się trochę większej magii. No halo, no! Próbuję zrobić to na milion różnych sposobów, ale tak czy siak nie ma opcji, aby sprawić, aby oba te portale odpaliły się jednocześnie. A więc wychodzi na to, że jakkolwiek bym nie chciał, ten mit niestety jest fałszywy. Ale na co niby komu dwa portale w jednym? Już chyba lepiej zająć się czymś bardziej pożytecznym, jak na przykład numerem 3. A razem z nim przychodzi wyzwanie! Nie da się zostawić subskrypcji jednocześnie skacząc. Chwilę, co? Dobra, to jest prawdopodobnie najdziwniejszy mit, który dzisiaj zobaczymy. Ale robimy deala! Jako że tylko wy możecie sprawdzić, czy da się zostawić suba jednocześnie skacząc, zróbcie to właśnie teraz i napiszcie w komentarzu, czy daliście radę, a ja przypnę wam serduszko. Sprawdźmy wspólnie, czy to jest możliwe i obalmy ten mit! Albo potwierdźmy, w sumie to byłoby lepsze. Skaczcie sobie, skaczcie, a ja sprawdzę, czy trójząb jest wystrzeliwany z dispensera na Bedrock Edition, ale na Javie już nie. Z mojej miłości do Java Edition pozwólcie, że najpierw sprawdzę to tutaj.
No i okej, jest dispenser, do środka wkładamy trójząb albo nawet 9 trójzębów, bo czemu by nie? Dorzucamy dźwignię i wystrzeliwujemy go w kosmos!
Okej, albo nie, niech będzie.
Tego to się nie spodziewałem. Byłem pewny, że trójząb i dispenser działają dokładnie tak samo jak dispenser i strzała. No bo co, strzały w dozowniku działają tak, co nie? To czemu trójząb zamiast wystrzeliwać normalnie po prostu jest wyrzucany jak item? Dobra, jest to dziwne.
Ale będzie jeszcze dziwniejsze, jeśli okaże się, że na Bedrocku działa to kompletnie odwrotnie. No to ponownie do ręki bierzemy dozownik, trójząb i dźwignię i na własnych oczach przekonajmy się, czy Minecraft Minecraftowi nierówny. 3, 2, 1, let's go! O kurde bele! Nie no, wyrzucił go na drugi koniec rzeki!
To nie było normalne wyrzucenie itemu przed siebie, tylko pełnoprawne wystrzelenie.
Więc wychodzi na to, że kolejny mit potwierdzony! Lubię, jak potwierdzamy mity i mam nadzieję, że będzie tego coraz więcej. Na przykład tutaj. Za pomocą komendy /summon można zespawnować villagera z nową teksturą na biom wiśniowy. Wow, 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 to jest bardzo poważne oskarżenie.
Wiadomo, że villagerowie na różnych biomach mają różne tekstury, ale wiadomo też, że na żadnym z nowych biomów żadnej nowej tekstury nie mają.
O, już tym bardziej na biomie wiśniowym.
Ale okej, tak się składa, że mam fajną komendę, która na przykład pozwala mi zespawnować villagera, który wygląda jak z dżungli. W sumie jeśli villager istnieje na jakimś biomie, to można go tutaj wpisać i dostaniemy villagera ubranego dokładnie tak, jak tam powinien być.
Dlatego zamiast dżungli i pustyni wpiszmy w tym miejscu Cherry Grove, bo tak nazywa się biom, na którym obecnie jesteśmy. Let's go!
Siema gościu, czy ty masz jakąś inną teksturę? Nie. Może samo cherry bez groove, let's go!
No nie, no nadal wygląda jak normalny villager.
A to niestety prawdopodobnie oznacza tylko jedno.
Kolejny mit obalony!
A ja naprawdę liczyłem na to, że jest szansa na różowego villagera w różowej wiosce. Życie jest nie fair.
Chyba że chodzi o smoki w Endzie.
Bo tam podobno kryształ Endu jest bardzo fair i może leczyć wiele smoków jednocześnie. Ultra ciekawe, bo jeszcze nigdy o tym nie myślałem. I w sumie nic dziwnego, to nie jest częsta sytuacja, aby w Endzie był więcej niż jeden smok.
Dobra, to co, zostawmy tylko jeden kryształ i zespawnujmy więcej smoków, tak aby przekonać się, czy naprawdę więcej niż jeden mogą leczyć się z jednego kryształu.
Summon Ender Dragon, let's go! Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy!
O jacie moje gacie i wszystkie leczą się z jednego!
I to nawet nie muszą czekać w kolejce, robią to jednocześnie!
Wow, dobrze wiedzieć! A przy okazji dobrze jest mieć kolejny mit potwierdzony!
Chciałbym kiedyś odcinek, w którym wszystkie mity są prawdziwe, ale póki co to ciężko, więc pozostało mi tylko mieć nadzieję, że ten też będzie okej.
Istnieje zielona książka, którą można dostać tylko za pomocą komendy.
Na początku proponuję wpisać fazę książka w ekwipunku. Wszystkie są brązowe, żadnej zielonej, zgadza się.
No to spróbujmy teraz z komendą /give.
O, O i K. Jest zwykła książka, jest bookshelf, jest enchantowana książka, którą sprawdzaliśmy w jednym z ostatnich odcinków i ona niebieska, znaczy zielona nie jest. Lecimy dalej, co my tutaj mamy?
O, Knowledge Book! Kolejny typ książki, o tym nie wiedziałem. O, wow! Ty, to jest ta książka z EQ chwilę! O, właśnie ta! Można ją zdobyć normalnie komendą, co?
I co robi, co robi, co? Gdzie ona zniknęła chwilę? Nie, nie! <laughs> Zgubiłem moją zieloną książkę jeszcze raz. Klikam w nią, jakbym chciał ją otworzyć i ona znika. Dosłownie znika, nie zakładam jej jako czapki ani butów. Po prostu była i nie ma.
Ale to i tak nie ma kompletnie znaczenia, jeśli chodzi o mit. Najważniejsze jest to, że ją zdobyliśmy.
Ej, a jakbym chciał na przykład połączyć ją z jakimś mieczem? Wiecie, no tak jak enchantowane książki, nie? Dobra, nieważne. Co jeszcze mogę z nią zrobić? Nie mam pomysłów.
O, spróbujmy dodać do niej pióro.
Czyli tak, atrament i pióro, gitara, siema. Czy jestem w stanie skraftować zieloną książkę, po której mogę pisać? Aha! No kto by się tego spodziewał, no ale dobra, istnieje, potwierdzam.
I dochodzimy do mitu numer 8. Skulkowy katalizator postawiony przez gracza będzie miał ciemniejszą teksturę niż ten, który pojawił się naturalnie.
Nie wiem, ile razy w życiu postawiłem ręcznie skulkowy katalizator, ale prawdopodobnie coś koło zera.
Dlatego też nie mam bladego pojęcia, czy ten mit może być prawdziwy,
czy może jednak nie. Znajdźmy sobie Ancient City, tam powinny te katalizatory być naturalnie.
Zgadza się, jest i on.
No i koło niego postawmy sobie kilka z nich ręcznie. Ten na środku jest oryginalny, a te po boku są fałszywe i co? I Gucio, ja to żadnej różnicy kolorów nie widzę. Dosłownie mam wrażenie, że nie różnią się ani jednym pikselem. Czekajcie, to ze mną jest coś nie tak, czy nie? Chyba nie.
Po prostu jest to jeden wielki fałsz.
Albo jestem ślepy, wtedy poprawcie mnie w komentarzu. Ten jest prawdziwy, a ten postawiłem ja.
Nie no, nie ma różnicy, nie ma opcji. Numer 9! Jajko przywołujące aleja ma inną teksturę niż pozostałe jajka.
W sensie to, że ma inny kolor, to wiadomo, ale tutaj chyba chodzi o coś więcej.
Bo pod słowem tekstura myślę, że może chodzić o kształt albo o ilość plamek na przykład. Wydawać by się mogło, że wszystkie jajka przywołujące moby w Minecrafcie mają dokładnie tyle samo plamek o dokładnie takiej samej wielkości.
No co, weźmy sobie też jajko aleja i przyjrzyjmy się mu bliżej. Mam jego aksolota i nietoperza.
Trzy kompletnie różne moby i jeśli miałaby istnieć jakaś różnica, to zgaduję, że powinna być gdzieś widoczna.
No dobra, więc dół jest dokładnie taki sam, tutaj wszystko się zgadza. Ta plama też jest taka sama, ta też w sumie, kurde bele, no wszystko jest takie same. A może kształt? 4 piksele, 2, 2, 3, 2. No nie, no wszystko jest dokładnie takie samo.
Nie ma żadnej różnicy pomiędzy jajkiem przywołującym aleję, a wszystkimi innymi jajkami. Mit obalony!
Jak do tego doszło, nie wiem, ale nie kończymy jeszcze naszej jajecznej przygody.
Bo diament jajka przywołujące moby i jajo żółwia mają mieć dokładnie taki sam kształt.
Tak właśnie brzmi kolejna rzecz, którą musimy sprawdzić. Wspaniale, mój paint jest już w ruchu i gotowy, więc zgodnie z prośbą weźmy sobie jakiegoś diamencika. Dziękuję bardzo. Jajko żółwia, które nie mam pojęcia gdzie znajdę, nienawidzę tego nowego ekwipunku. Dobra, mamy jajko żółwia idealnie i do tego jeszcze jajko spawnujące na przykład owce. To, że mają inną teksturę, to nie ma wątpliwości, ale czy mają dokładnie taki sam kształt? 4 piksele do góry, 4 piksele do góry w jajku żółwia i tylko 2 piksele w jajku spawnującym owce. I od dołu też się różnią, tu jest 6 pikseli, tu jest 6 pikseli, a tu są tylko 4 piksele. O, w takim razie diament i jajo żółwia faktycznie taki sam kształt mają, ale już jajko przywołujące moby niekoniecznie. A nawet na pewno nie, nie tylko niekoniecznie. Więc nie wiem, co powiedzieć. Mit w połowie prawdziwy, w drugiej połowie nie. Pół na pół, no i tyle.
Oby tylko kolejny był już w 100% prawdziwy, bo jest dla mnie ultra, ultra ważny. Każde 1000 łapek w górę pod tym odcinkiem to plus jeden mit w kolejnym. Zgadza się, dobrze słyszeliście. Jest szansa na 100 mitów w kolejnym odcinku pod warunkiem, że zostawicie 100 tysięcy łapek w górę. Ale zacznijmy od 10 tysięcy, okej? O, ja gwarantuję wam, że dokładnie tak będzie.
Macie na to tydzień, powodzenia.
Żeby nie przegapić wyniku, zostawcie też subskrypcję i dzwona, a my widzimy się jutro w kolejnym odcinku,
w którym prawdopodobnie nie będę płonął w lawie. Dobranoc.
Wow, na tym po prawej stronie w lawie też nie płonąłem, ale robiłem tam wiele innych fajnych rzeczy.
Na przykład sprawdzałem, czy 10 kompletnie losowych widzów mojego kanału w ciągu godziny będzie w stanie zbudować epickie centrum handlowe. Serio, musisz to zobaczyć, klikaj sam.